Hej! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, trzydziesty ósmy kilometr ekstremalnej drogi krzyżowej za mną i troszkę jestem zmachany, już nawet y, jest jasno. A w każdym razie w jednym z rozważań pojawiło się takie zdanie: jeżeli kogoś oceniasz, nie zdążysz go pokochać. I właśnie bardzo mocno się z tym utożsamiam, że mm, zamiast kogoś poznawać, zamiast kogoś e, jakby może nie eksplorować, ale zamiast spędzić z kimś czas, poznać jego historię, nie oceniać z góry kogoś, to ja wydaję opinię, myślę ten taki, ten nie taki, ta taka, ta nie taka i później e, gdzieś szufladkuję ludzi, co nie jest zgodne z Biblią i z tym, czego uczy nas Jezus. Dlatego jeżeli kogoś oceniasz, to nie zdążysz go pokochać.